A co radziłby pan potencjalnym pacjentom, osobom poszukującym pomocy? Oni czasem wędrują od jednego specjalisty do drugiego, zawodzą się ich usługami i gubią po drodze nadzieję. Bywa, że rezygnują z terapii, nie dając szans sobie i terapeucie.
Warto, aby pacjent wiedział, że nie wszyscy logopedzi specjalizują się na przykład w terapii jąkania czy w pomaganiu chorym z afazją. Nie wszyscy pracują i potrafią pracować z dorosłymi. Ten fakt też trzeba brać pod uwagę. Należy wybierać terapeutę z doświadczeniem, specjalizującego się w określonej jednostce diagnostycznej, inwestującego w pacjenta, czyli swój warsztat pracy, w narzędzia elektroniczne i w szkolenia praktyczne. Należy podchodzić do terapii z wiarą i zaangażowaniem, tak jak mówią o tym pacjenci.
Może jakieś przykłady?
Wiara i praca prowadzi do celu, ale prawdziwa wiara i prawdziwa praca.
Choć pan jest bardzo dobrym specjalistą, to nie jest czarodziejem i nikt bez twojego udziału nie wyleczy twojego jąkania. Ci, co będą dokładnie wykonywać zalecenia pana logopedy i wierzyć w siebie, to na pewno będą mówić poprawnie. I chciałbym jeszcze panu podziękować, że wyleczył mnie pan z tego jąkania.